Do wyprowadzenia zasilania do rolet w układach automatyki budynkowej w sytuacji, gdy do każdej rolety mamy osobny przewód zasilający bezpośrednio z rozdzielnicy, ja wykorzystuję złączki dwa tysiące trzy siedem sześć cztery jeden oraz złączki dwa tysiące trzy siedem sześć cztery dwa. Jeśli chodzi o samo podłączenie tego, przedstawię Wam to na podstawie projektu, który wykonywałem niedawno dla klienta na systemie automatyki budynkowej Loxone. Zobaczcie. Rozdzielnica wygląda w ten sposób, że tak powiem, wizualizacja tej rozdzielnicy. No i teraz na przykład tutaj w tym systemie sterowanie roletą na przykład odbywa się za pomocą modułów Relay Extension i z tego modułu tutaj mamy na przykład jeden przekaźnik służy do otwierania, drugi służy do zamykania rolety i teraz z tego modułu mamy wyprowadzenie na złączki. O, i tutaj mamy sekcję z wyłącznika różnicowo-prądowego Q zero dziewięć, to jest jedna cała sekcja i mamy zabezpieczenie F zero jeden, Relay Extension zero pięć i mamy na przykład pięć obwodów rolet od dziewięćset jedenaście do dziewięćset piętnaście i widzimy, że na każdą roletę przypadają dwie złączki, właśnie złączka dwa tysiące trzy siedem sześć cztery dwa i dwa tysiące trzy siedem sześć cztery jeden. Z tej strony z góry tych złączek mamy wyprowadzenie, a tutaj mamy właśnie zasilanie tych złączek od strony modułu. Teraz z modułu, z przekaźników jednego przychodzi nam przewód fazowy na przykład na dół, a tutaj mamy przewód fazowy na górę. W tym miejscu mamy przewód fazowy na sztywno, jeśli potrzebujemy dodatkowe zasilanie. Natomiast jeśli chodzi o tor neutralny, no to widzimy tutaj, że on jest zapięty na szynę dedykowaną do tego systemu, która tutaj jest pomiędzy właśnie tymi chwytakami i jest to wszystko tutaj spięte właśnie tymi wsuwkami na tą szynę. Natomiast tutaj mamy z góry wyprowadzenie przewodów, czyli przewód na przykład fazowy góra, fazowy dół, przewód neutralny, przewód ochronny, który tutaj zwiera, każdy w tej złączce zwiera do szyny z tyłu, która się znajduje za złączkami i ta szyna jest tutaj przyłączona w tym miejscu do tej głównej złączki, która z kolei z tego miejsca jest przyłączona na przykład tutaj do głównej szyny uziemiającej, która z kolei jest połączona tutaj z, z punktem podziału P E N i tak dalej, i tak dalej. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o wyprowadzenie tych przewodów. Także mamy przy, przygotowane miejsce na podłączenie pięciu przewodów, na przykład przewód pięć razy półtora do takiej rolety. No i tak to wygląda, jeśli chodzi o przyłączenie rolet właśnie do rozdzielnicy w takim systemie.